No i co, przyszedł czas naprawić tokarkę. Słuchajcie, zauważyłem, że mi leje, leje mi płyn, leje mi olej. I kurde, mówię, no co jest grane, co jest grane. Wczoraj żem tutaj skończył robić, a tu kałuża, nie? Tutaj mam, doszłem do wniosku, zauważyłem, to jest wszystko zalane, ale zauważyłem, że leje u góry z tego przewodu. Ten przewód, on idzie aż tu do góry, czekajcie, wam zaświecę. Widzicie, tam aż do góry. I tam jest tak łączony na takim kabelku. I stamtąd gdzieś leje. Więc co, no muszę tu ściągnąć tą górę i ten kabel, i ten, ten wąż, ten przewód wymienić. No tu jest wszystko zalane. Przydałoby się jeszcze paski wymienić. Po pierwsze są trzy. Powinno być pięć, ale to jeszcze tam kit. Ale one są, z tego co wiem, też poszarpane. Więc rozbieram tą górę. Zobaczymy, czy dam radę to rozebrać. Zobaczymy, czy to rozbiorę. Podobno to wystarczy puknąć tutaj, bo to jest przyklejone już teraz. Obejrzyjmy. No panowie, słuchajcie, no, tokarka naprawiona. Tutaj był ten, ten wężyk tutaj co idzie. Olejowy. Ja go tutaj teraz dałem trytytką, ale on tutaj był takim drutem przypięty. Nie wiem czemu, to prawdopodobnie powinien być metalowy. I tutaj stąd ciekło. A tu jest taki wizjer. Ja tej klapy tu u góry nie umiałem ściągnąć, ale przez ten wizjer to zrobiłem. A tu wam pokażę, gdzie on leci na dół. A ten wężyk idzie tu. Tu. I tu go bracik mi tu pomógł i to my go wymienili. No to zaraz jeszcze dokładnie pomyję. No paski są w przyszłości do wymiany, no ale... Ale najważniejsze, że to sam zrobiłem i się bardzo cieszę, już nie będzie lało. Bo kurde, ostatnio tak lało, że szkoda gadać. No to dobra, słuchajcie, ja zalewam to olejem. Mam nadzieję, że już nic nie cieknie, sprawdzaliśmy tam. Wleję może połowa tej bańki. Zaraz zobaczymy. No to trzeba doleć. Na razie jeszcze pusto. Ja zalewam takim lan W G cztery sześć.
No dobra, słuchajcie, maszyna naprawiona. Najważniejsze, że, że dało się ją naprawić. Jestem taki zadowolony, że nie macie pojęcia, bo jakby coś było tu w środku, to jest tragedia. Nie umiałem tej, chciałem to ściągnąć, ale nie umiem tego ściągnąć po prostu.
Jesz- jeszcze byś pokazał ten stary, stary wężyk.
Nie wiem, jak to się ściąga. Na szczęście ten, na szczęście ten wizjer jest. No, to tam wężyk to wam nie będę pokazywał, bo to tak wam mówię. No, tam było to, że był przypięty, był przypięty tym drutem i po prostu ten drut go uszkodził, nie? Dobra, palę maszynę i zaraz zobaczymy, jak działa. No i tokareczka zrobiona. Kurde, ale się cieszę. Cieszę się, że sam to ogarnąłem. To musi wszystko wyschnąć. Tu jeszcze oczko robiłem, bo mi tam ciekło. No i trzeba by ją kiedyś skończyć z malowaniem wszystkim. Dobra, tyle na dzisiaj.